Zadanie 34. W ostrosłupie ABCS podstawą jest trójkąt równoboczny o boku 4. A ściana boczna BCS też jest trójkątem równobocznym, a spodek O wysokości SO ostrosłupa jest środkiem wysokości AD trójkąta ABC, jak na rysunku. Czyli tak, pozaznaczajmy wszystko, co wiemy. O długości boku 4, tak? Czyli tu mamy 4. Czekajcie. Zrobimy trochę inaczej. Wszystko na różowo to jest 4, tak? Czyli odtąd dotąd 4, odtąd dotąd 4, tu z tyłu też mamy 4, tutaj ta też jest 4 i ta też jest 4, tak? Tyle wiemy. I jeszcze tak. Dobra, czekajcie, zmniejszę sobie. Więc w <clears throat> prosty sposób możemy sobie obliczyć wysokość, którą tutaj trójkąta, czekajcie, ops, jest. Już zaznaczam, tu będzie tak odtąd dotąd, to jest nasze H. Tu mamy H. Tak? I to H jest takie samo jak to AD, tak? Czyli odległość AD jest taka sama jak DS. Dlaczego? No bo tutaj, widzicie, te trójkąty są na różowo, no nie? Są równoboczne obydwa, więc czyli mają takie same wysokości, tak? A w tablicach maturalnych, już Wam zaraz pokażę, tylko muszę znaleźć trójkąt, o jest. Macie podane dokładnie wszystko, jeśli chodzi o trójkąt równoboczny. Więc warto Wam też zaglądać w takie miejsca jak tablice maturalne. O, dobra. Jest to na stronie, już Wam mówię, strona 9. Czyli to jest wszystko na stronie 9 w tablicach maturalnych.
Więc wystarczy h równa się a pierwiastek z 3 przez 2, czyli nasze h, aj czekajcie, to się równa. A to jest 4, pierwiastki z 3 przez 2, 1, 2, czyli mamy 2 pierwiastki z 3, tak? Po co my to w ogóle wszystko liczymy? Bo musimy obliczyć tą objętość tego ostrosłupa i pole powierzchni całkowitej. Pole powierzchni całkowitej liczymy przez obliczenie pól każdego z tych trójkątów, tak? A objętość to się równa 1/3 pola podstawy razy wysokość. To duże H to jest to. Wysokość tego całego ostrosłupa, czyli nasze to duże H to jest odcinek SO. Tak? Więc musimy obliczyć pole podstawy i tą dużą wysokość. Widzicie tutaj już do czego dążę. To i to jest takie samo, tak? Czyli mamy trójkąt <clears throat> równoboczny. Tak? Bo popatrzcie, jeśli wysokość opada na podstawę i tą podstawę dzieli na dwie równe części, to jest taka właściwość w trójkącie też równobocznym. Więc wiemy, że ten nasz kolejny trójkąt, już go zaznaczę Wam, zielony niech będzie. Ten O, widzicie? Tutaj będzie Ctrl Z. Tu do tego punktu jedziemy, od tego jedziemy tu i to. To na zielono. To jest nasz kolejny trójkąt równoboczny. Jeszcze raz, skąd ja o tym wiem? O tym wiem, bo tak, <clears throat> tu miałam H i tu wiem, że mam H, tak? Bo to wynika, że to są wysokości tych samych trójkątów, tak? I teraz jest coś tak, tutaj mamy, że spodek o wysokości S ostrosłupa jest środkiem wysokości AD trójkąta ABC. Czyli tutaj jest środek, czyli tu jest 1 druga H i tu jest 1 druga H. I takie coś, taką własność ma trójkąt równoramienny, tak? I I przez to wiemy, że tutaj będzie to samo, bo skoro ramiona muszą być takie same. Więc teraz tego zielonego wliczamy to duże H, które jest naszym H całego ostrosłupa. Więc H to się równa i znów mamy A pierwiastek z 3 przez 2. To się równa nasze A, czyli nasza podstawa to jest ta wysokość tego wcześniejszego. Zaznaczę Wam to na tu o. To małe h i to małe h to jest ta liczba. I tą liczbę sobie tu postawię, czyli jest 2 pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 przez 2. To mi się skróciło i został pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 jest pierwiastek z 9, czyli 3. Czyli to duże H to się równa 3. I prawie już mogę wyliczyć naszą objętość, ale muszę policzyć pole podstawy. Czyli to jest to pole trójkąta równobocznego i w tablicach mamy na to nawet wzór podany taki o. Więc liczymy. Czyli jest a kwadrat pierwiastek z 3 przez 4, to się równa 2 pierwiastki z a, czekajcie, czekajcie, bo liczymy pole podstawy, to nasze a to było 4 do kwadratu razy pierwiastek z 3 przez 4. Czyli to się równa. Mam 16 pierwiastków z 3 przez 4, 1, 4, czyli pole podstawy to się równa 4 pierwiastki z 3. Tak? Tą czwórkę tutaj, czekajcie, muszę jakiś taki kolorek, o, taki żółty niech będzie. O, to 4 to jest to. Bo to jest nasza podstawa. I dlatego tam jest 4, bo liczymy pole podstawy, by obliczyć objętość, więc liczę objętość. Objętość to jest 1/3 razy pole podstawy, czyli 4 pierwiastki z 3, razy wysokość, czyli razy 3. To mi się skróciło i zostało mi 4 pierwiastki z 3. Tak.
To tutaj też na żółto zaznaczymy. To jest to 4 pierwiastki z 3. Weźmy taki fiolet mocniejszy. To 3, to jest to 3. Tak? To jest to H nasze całe. No i teraz tak, czyli mamy już objętość pyk policzoną. Teraz jest pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa. Pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa, pole powierzchni całkowitej. To się równa. Mamy dwa takie pola, mamy te dwa trójkąty na różowo, są takie same, no nie widzicie. Czyli mam dwa pola, o czekajcie, zrobimy tak. Dwa razy pole trójkąta równobocznego tego on. Tu mam na myśli trójkąt ABC i trójkąt SBC, tak? Bo one są takie same. Plus znowu dwa pola trójkątów pozostałych. Czyli mam na myśli tu, że to jest pole trójkąta ABS i trójkąt ASC. One są takie same, widzicie, bo mają dwa boki na różowo i jeden na zielono. Dwa różowe i jeden zielony. Ten ASC to jest tam z tyłu. To tutaj tak, tu, tu i tu. Czyli tak, pierwszą część mamy, ale nie mamy pola tego trójkąta ABS. Mamy miary, mamy tu 4, tu wiemy, że też jest 4, tu wiemy, że jest H. Czyli dobra, tutaj będziemy liczyć, czyli liczymy pole trójkąta ABS. Ja go tutaj na boczku tak nam narysuję. I tak, tu mamy ramiona, mamy ramiona, które mają długość 4, 4, to małe h to było dwa pierwiastki z 3. Musimy obliczyć wysokość tego trójkąta równoramiennego. Ja tu proponuję policzyć to z Pitagorasa. Mamy h kwadrat plus pierwiastek z 3 do kwadratu równa się 4 do kwadratu. H kwadrat plus 3 równa się 16. H kwadrat równa się 16 minus 3, czyli h kwadrat równa się 13.
Więc h równa się pierwiastek z 13 lub h równa się minus pierwiastek z 13 to odpada, bo nie mamy ujemnej miary długości. Mając już to policzone, mogę policzyć pole tego trójkąta. Czyli pole trójkąta ABS to się równa 1 druga A razy H. Niezmiennie. Czyli 1 druga razy 2 pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 13. Dwójki mi się skróciły, został pierwiastek z 3 razy 13, czyli jest to pierwiastek z 39, tak? I teraz tak. Widzicie, co tu się stało? Więc teraz mam tak, 2 razy te pola podstawy, które tu mamy, czyli 4 pierwiastek z 3 plus 2 razy pierwiastek z 39, to się równa 8 pierwiastek z 3 plus 2 pierwiastki z 39. I tak, jeszcze jak zwykle podsumowanie zadanka. Więc tak, mieliśmy podane te miary na różowo, tak, że to są trójkąty równoboczne, więc jak są równoboczne, to wszystkie mają miarę 4 każdej krawędzi. Później jeszcze podali nam, że spodek wysokości, czyli W, to jest środkiem wysokości AD. Taką własność mają trójkąty równoboczne. I dzięki tej własności wyszło nam, że trójkąt ten w środku jest również trójkątem równobocznym. Dlaczego to takie ważne? Bo dzięki tej własności mogłam wyliczyć H, wysokość tego ostrosłupa, by móc obliczyć objętość. Po to to liczyłam. I tak, jak już obliczyliśmy objętość, którą chcieli, trzeba było się wziąć za pole powierzchni całkowitej. Pole powierzchni całkowitej polega na tym, że liczymy pola tych figur, z której składa się tam ostrosłup czy grania ostrosłup, czy inne jakieś figurki. I tak, nasz ostrosłup składa się z czterech trójkątów. Tu jest jeden, ten ABS, później jest BSC, CSA i ABC. Tak? I tutaj pogrupowałam, bo dwa z nich są takie same i kolejne dwa były również takie same. Czyli tak, trójkąty ABC i trójkąt SBC mają takie same pole. To są te na różowo. Te na różowo. Te pozostałe to są te z dwoma różowymi kreskami i jedną zieloną kreską, tak? Stąd tutaj się to wszystko wzięło. Jak macie jakieś pytania, to piszcie.